Witam serdecznie na kanale Iwi Tarot, osoby spod znaku wagi. Cześć, Iwi się kłania. No, słuchajcie, to czytanko jest na pracę <clears throat> i na miłość na miesiąc kwiecień 2022. No cóż, kochani, no w tym miesiącu, jeśli chodzi o pracę, energia u Was to tego miesiąca na pracę zupełnie to jest głupiec. Właśnie to jest ta karta. Może zbliżę. No, ona mówi o czym? O czymś nowym. Myślisz o czymś nowym. O nowych perspektywach, o nowych inwestycjach. A może ty jesteś tym człowiekiem na dachu, który nie ma pojęcia, co zrobić w sytuacji, jakiej się znalazł. Może poszukujesz nowej pracy. Być może jest taka, coś tam w energiach jest nowego dla ciebie. Nowy projekt do zrobienia. Być może całkiem zmienisz swoje życie zawodowe. Ta karta mówi o nowych pomysłach. Nawet powiedziałabym tych szalonych, że wcześniej może <clears throat> nawet o tym mogłeś czy nie mogłaś pomyśleć. W kwietniu coś chodzi ci nowego po głowie. A czy to się zrealizuje? Słuchajcie, no tutaj macie cesarza i wisielca. Ja mam wrażenie, że coś stanie w miejscu. Coś, no, może przez właśnie tego cesarza, może to jest twój szef, może ty nim jesteś, no, zależy, o co pytasz i w jakiej jesteś sytuacji, prawda? Więc wisielec i to jest zatrzymanie, spoglądanie, obserwowanie, patrzysz na jakąś sytuację z innej perspektywy. Być może jesteś w pracy, gdzie nie czujesz satysfakcji z tej pracy. Zastanawiasz się właśnie nad nowym zajęciem, przez to jest ten zastój.
Ta rutyna, w jakiej siedzisz w tej pracy, ona ci już nie odpowiada. Niekiedy ta karta oznacza własne lenistwo i brak chęci do pracy. Więc no nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji, tak? Ta karta, no wiadomo, że nie do wszystkich, ale ona wręcz mówi, byś nie inwestował w coś nowego, gdyż możesz wiele stracić w kwietniu. Być może czekasz na jakieś pieniądze i one nie przychodzą. Więc tutaj to jest ktoś taki, kto zastanawia się nad swoją przyszłością. No dobra, no zobaczymy, o co tutaj konkretnie chodzi. Tutaj jest szef, tutaj go właściwie nie ma co opisywać, ponieważ to jest ktoś, kto rządzi, ktoś, kto uważa, że zawsze ma rację. Czasem despotyczny. Więc no nie wiem. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tutaj, dlaczego właśnie wyszedł u Ciebie, Wago, na pracę w kwietniu 2022 ten cesarz i wisielec. Zobaczymy, co tu u Was, co więcej wyjdzie. <laughs> Sobie przełożymy karty. Ok, i patrzymy. No proszę, no to jest gwiazda. Gwiazda to jest spełnienie. Rozpoczęcie coś nowego. Może Ty jesteś właśnie tym cesarzem. Może masz firmę, która może nie prosperuje. Być może jesteś zawiedziony efektami pracy. Myślałeś, czy myślałaś, że będą lepsze efekty finansowe w tej nowej dziedzinie, jakiej do tej pory byłeś, zajmowałeś się. Ty jesteś tym kierownikiem, dajmy na to, szefem. Myślisz o czymś nowym, myślisz o zupełnie nowych, no nie wiem, możesz... Gwiazda mówi o swoich o pasjach, więc Coś ci chodzi po głowie, o czymś nowym. Chcesz zostawić to, co było do tej pory i iść w nowe. Zupełnie zostawiając te wszystkie problemy, nie myśląc, że coś się wali. Chcesz stanąć na nogi, myślisz, w jaki sposób to zrobić. Właśnie dlatego tutaj jest właśnie ten głupiec. Zobaczymy o wisielca. O wisielcu. Wisielec, no proszę. Być może wracasz myślami do starego, do czegoś, co już było, do ludzi, z którymi wcześniej współpracowałeś. Być może chcesz z nimi znowu, zobacz, rozmawiać na jakiś temat. Chcesz stworzyć coś nowego. No dobra. A jaka jest rada dla Ciebie na tą sytuację? Dobra, zobaczymy, jaka to jest rada. Rada, kochani. Niestety, no, słońce w odwrocie. Słońce w odwrocie. Słuchajcie, no tutaj jest... Masz jakieś blokady wewnętrzne. Myślę, że te czarne myśli, to w jaki sposób myślisz, ma wpływ na to, co się u ciebie dzieje. Te blokady powodują, że nie ma powodzenia w interesach. Pieniądze się nie pomnażają. Także tutaj jest ostrzeżenie, zmień nastawienie do świata, do tego, co cię otacza. Spójrz z innej perspektywy. Czymkolwiek się nie zajmujesz, zacznij jakoś w jakiś nowy sposób, coś zrób, coś nowego, lepszego. Masz na to szansę, tylko musisz zmienić właśnie sposób myślenia. A co tutaj mają gwiazdy? Boże, <laughs> aniołki do powiedzenia. W przeciągu roku, w przeciągu roku, w przeciągu roku zdarzenie, o które pytasz, będzie miało miejsce w przeciągu roku lub krótko po tym czasie. Podczas tego okresu oczekiwania powinieneś być optymistyczny i kontynuować działalność mającą na celu Dbanie o samego siebie, podobnie jak i inne przygotowania dotyczące tego, czego pragniesz. Pamiętaj, że w realizację Twojego zamierzenia są zaangażowane wolne wybory innych ludzi. Anioły działają na drugim planie na Twoją rzecz, nawet jeśli nie jesteś w stanie dostrzec natychmiastowej odpowiedzi na Twoje modlitwy. No tutaj, no zobacz, no w tym miesiącu wręcz ja mam wrażenie, że Ty nie wiesz, co zrobić w sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Więc masz właściwie odpowiedź na to, dlaczego Ci nic nie wychodzi. To jest sposób myślenia. Zbyt negatywny i przez to nie dzieje się w Twoim życiu tak, jakbyś chciał, bynajmniej tutaj w tym życiu zawodowym. Teraz zobaczymy, co u Ciebie w miłości, mój drogi, moja droga. <laughs> W każdym razie tutaj widzę, że energia u Ciebie to jest gwiazda. Gwiazda to jest piękna karta. Słuchajcie, tutaj masz opiekę sił wyższych, cokolwiek byś nie zrobił czy nie zrobiła. Gwiazda to jest po prostu no, spełnienie marzeń. U jednych może chcesz znaleźć miłość. Dla innych to jest odpoczynek od sytuacji, które Cię męczyły. W każdym razie tu znowu zobacz, masz wisielca. Tutaj znowu coś powoduje, że znowu tutaj musisz patrzeć, patrzysz na jakąś sytuację, obserwujesz z innej perspektywy zupełnie. Znowu nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. To jest mag. Może ty jesteś tym magiem, który czaruje, który chce kreować rzeczywistość pod siebie. To jest ktoś, kto mami, kto oszukuje tak naprawdę w żywe oczy i nie wiem, może znasz kogoś taką, może znasz taką osobę, więc ten mag w tym momencie, w takim układzie, To jest ktoś, kto oszukuje w emocjach, więc jeżeli znasz kogoś takiego, to może się zastanawiasz, czy on mówi prawdę, czy nie, czy rzeczywiście mnie tak docenia. Wiecie, o co chodzi. No dobra, zobaczymy. Co więcej można powiedzieć na ten temat u Ciebie? W miłości dla osób spod znaku wagi w miesiącu kwietniu 2022. Również sobie przekładamy i zobaczymy, dlaczego ten mag u Ciebie wyszedł. Koło fortuny. Tu jest odpoczynek. Ja widzę, że tutaj ktoś chyba został zraniony właśnie przez kogoś takiego jak ten mag. Kieruje się intuicją? Może powinieneś się kierować intuicją. Jak dla mnie to coś, możesz spotkać kogoś zupełnie nie spodziewając się tego. Może ktoś cię uszczęśliwi. <laughs> No i całkiem możliwe. Zobaczymy, o co tutaj chodzi w tym... O. Myślisz nad jakąś kobietą, która jest bardzo atrakcyjna. Nie wiesz, co zrobić z tą znajomością. Myślę, że jesteś zablokowany w swoich czarnych myślach. Myślisz, że już nic nie dasz rady poukładać z tą osobą. Dlatego jest tutaj ten przestój. Być może się nie odzywasz do niej. Jeżeli jesteś kobietą właśnie w tej karcie, może odwrotna sytuacja. Znasz kogoś takiego jak ten mag, który czarował, który mówił piękne słówka i być może okazało się, że to, co mówił, nie jest prawdą. Albo przynajmniej tak podejrzewasz. I właśnie przez to jest ten zastój, przez to obserwujesz. Wy się tak obserwujecie nawzajem tak naprawdę. <laughs> No ciekawa jestem, co tutaj się wydarzy, co tutaj się wydarzy między wami. Bynajmniej w kwietniu pewnie jeszcze nic. Dobra, zobaczymy, jaka jest rada na tą sytuację. No, księżyc. Księżyc mówi, byś kierował się Byś zszedł na ziemię, tak? Nie ufaj obietnicom, bo tutaj właśnie księżyc to jest właśnie tajemnica, to jest oszustwo, to jest coś zakryte przed tobą. Więc tutaj jest właśnie taka rada, byś się nie oszukiwał, czy nie oszukiwała. Tutaj sobie trzeba tę energię odwracać, więc nie wiem, kto tutaj może być w tym magu. Może być równie kobieta, słuchajcie. Czy tutaj w kobiecie może być mężczyzna? No ale naprawdę nie mam pojęcia, w jakiej jesteście sytuacji. W każdym razie musisz ufać sobie. Musisz... Ty poczujesz tak naprawdę, czy jesteś oszukiwana, oszukiwana. Tutaj jest jakiś zastój w relacji. Ewidentnie. Dobra, co tutaj mają gwiazdy do powiedzenia? Znaczy, Boże, co mam z tymi gwiazdami? Aniołki. Nie, wyszło. Nie medytacja przyniesie odpowiedź, czyli nie tędy droga, no proszę. No dobra. Tak mi aniołki powiedziały, tak Wam to pokazuję. Nie mam pojęcia, co dla Was to znaczy. I tutaj afirmacja już mi wyskoczyła. Dla Ciebie, Wago. Wypłacz się porządnie, smutek jest bramą do głębi Twojej duszy. Ulga. Taka karta do Ciebie przyszła. Myślę, że coś może zostanie ujawnione. Może rzeczywiście będziesz zraniony czy zraniona. Jednak będziesz mieć jakąś otwartą drogę na coś nowego, innego. Może odpuścisz sobie tą relację, gdzie po prostu stwierdzisz, że nie ma sensu już czekać. Naprawdę to sam czy sama musisz wiedzieć, jak podejść do tej sytuacji, w której się znajdujesz. Dobrze, kochani, to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanko Wam się podobało. Ja z mojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!